Tegoroczny Dzień Otwarty Inżyniera Budownictwa na Dolnym Śląsku odbył się w weekend trzeciego i czwartego września przy okazji targów mieszkaniowych na stadionie Tarczyński Arena Wrocław.
Formułę przybraliśmy jak w całej Polsce inną, że już nie trzymamy się jednego dnia dwudziestego piątego września, czyli dnia budowniczych, tylko w różnych możliwych lokalizacjach, w różnych terminach. I Dzień Otwarty Inżyniera Budownictwa w całej Polsce odbywa się wrzesień, październik i listopad. My we Wrocławiu zaczynamy właściwie w całej Polsce tą akcję. Jest też dzisiaj punkt w Częstochowie. Głównym celem akcji Dzień Otwarty Inżyniera Budownictwa jest doradzanie Kowalskiemu, który chce wybudować dom, bądź doradztwo przy wyborze mieszkań.
My chcemy służyć obywatelom pomocą w doradztwie, w ukazaniu przepisów tych zmieniających się bez przerwy. Po frekwencji widać, że zainteresowanie jest spore.
Jestem właścicielem działki budowlanej bez formalnej drogi, dostępu do drogi publicznej. I taki jest problem, chciałem się doradzić, co z tym problemem zrobić. Tu są nasze działki. I my sobie dojeżdżamy tędy tą wąziutką działką. Od początku dojeżdżaliśmy, myśląc, że tutaj normalnie jest ta droga.
Były króciutkie pytania dotyczące na przykład samego posadowienia budynków, wysokości budynków, odległości od, nierucho- od granic nieruchomości, czy można zrobić inaczej te odległości, gdy sąsiad już jest na granicy działki, czy można się do niego w cudzysłowie przylepić.
Konsultacji udzielali inżynierowie wielu branż oraz przedstawiciele administracji architektoniczno-budowlanej.
Oczywiście, że się zaangażowaliśmy, bo nie ma takiej możliwości, żebyśmy my jako urząd nie współpracowali i z projektantami, a przede wszystkim z Izbą. Wydaje mi się, że jak przychodzą inwestorzy do nas, już są spięci, już są zdenerwowani, bo przychodzą jednak do urzędu. Natomiast w tak luźnej atmosferze, bardzo miłej, przygotowanej przez Państwa, inaczej się rozmawia. Siadając przy jednym stoliku, mogąc sobie rozrysować, porozmawiać i coś podpowiedzieć.
Geodeta musi wyznaczyć panu granicę działki i obiekt w terenie.
Na raporcie wyszło, że tam jest parę takich plamek niebieskich, czyli jest potencjalnie teren podmokły, ale to jest rów melioracyjny.
Przyszliśmy skonsultować tutaj wybór projektu
Pod domek jednorodzinny.
pod domek jednorodzinny pod Wrocławiem, który planujemy wykonać. Mamy na razie wybrany powiedzmy jeden, dwa projekty, które nam się spodobały i chcieliśmy tu właśnie skonsultować przeróbki tego projektu, czy jest to opłacalne ekonomicznie, czy, czy te przeróbki nie są zbyt duże. Zostaliśmy wyposażeni w, w duży zakres wiedzy, którego wcześniej nie mieliśmy i, i, i planujemy, planujemy zacząć tą budowę rzeczywiście w przyszłym roku i myślę, że to się, myślę, że to się uda.
W trakcie wydarzenia przewijał się kontrowersyjny temat budowy domów do siedemdziesięciu metrów.
Jeżeli inwestor nie zdecyduje się na kierownika, to y, musi wziąć na siebie odpowiedzialność za wszystkie y, roboty, które są wykonywane. To jest też w prawie budowlanym zapisane. Inwestorzy mają różne zakusy przy zmianach, więc no, okaże się dopiero, jak to będzie wyglądać, ale myślę, że to nie jest, nie jest zbyt dobre rozwiązanie robić czego, czegokolwiek bez kierownika budowy.
Istotnym odstąpieniem lub innych warunków pozwolenia odstąpienie jest istotne, jeżeli dotyczy P Z D w przypadku zwiększenia obszaru oddziaływania obiektów poza działką.
Przyszedłem z problemem zakończenia budowy i pozbieraniem wszystkich dokumentów. Każda osoba mająca jakieś zapytania, wątpliwości na pewno uzyska tutaj fachową odpowiedź. I szkoda, że wcześniej takich inicjatyw inżynierskich nie było.
Rzadko jest taka okazja, żeby czy z osobami z izby, czy z P I M B u, z Powiatowego Inspektoratu na spokojnie porozmawiać i zapytać jakieś tematy. Niekoniecznie kiedy mamy jakąś zaognioną sytuację na budowie, tylko rzeczywiście na spokojnie przy kawie o coś tam dopytać. Więc jak najbardziej trafiony pomysł.
Tu akurat chodzi o budownictwo ogólne, domek jednorodzinny, prawda?
Budownictwo ogólne, tak.
Szukamy specjalistę, puk, prawda, w naszej izbie i zobacz, i mamy specjalistów. I oni tam jeszcze mają wizytówkę, większe szczegółowe, plus lokalizację. I w tym momencie bierzesz sobie y, przykładowo któregoś z tych specjalistów.
Chciałem znaleźć rozwiązanie w przypadku, kiedy wykonawca schodzi z budowy, nie dokończywszy budowy, tam bo powstały po prostu jakieś błędy, nie chciał jak gdyby ponosić kosztów naprawy. No i tutaj właśnie chciałem się dowiedzieć odnośnie jak gdyby wyceny wykonanych prac, do kogo się można zgłosić, jak ten problem rozwiązać. No były reklamy w radiu i postanowiłem właśnie podejść, żeby się bezpośrednio tutaj dopytać, dowiedzieć i, i porozmawiać właśnie z inżynierami.
To były dwa intensywne dni, podczas których inżynierowie budownictwa dzielili się ekspercką wiedzą i pomysłami.
Idziemy na zewnątrz, staramy się pokazać my jako inżynierowie i działalność naszego samorządu Dolnośląskiej Okręgowej Izby Inżynierów.
Będziemy chcieli kontynuować tą akcję, ponieważ nasz zawód, zawód zaufania publicznego, jest zawodem, który ma mieć tą misję, ma mieć tą służbę dla społeczeństwa i to jest jedna z tych akcji, która tą sprawę jakby realizuje.